Witamy wszystkich w programie Kreatywny Maluch. Wita Ola, Natalka i pani Ewa. I słuchajcie, gdzie was dzisiaj zabieram w podróż? A gdzie pojedziemy, czym pojedziemy w tą podróż?
Statkiem.
Popłyniemy statkiem. Słuchajcie, robi się coraz cieplej. Trzeba podróżować, zwiedzać. No ale żeby takim statkiem w podróż się wybrać, to co trzeba? Najpierw taki statek
Zrobić.
sobie zrobić. Co nam będzie potrzebne? Oczywiście papier, kartka papieru, nawet kilka. Klej, nożyczki. Zaczynamy od tego, że musimy sobie statek wyciąć. Kolory szybciutko. I wycinamy. Mamy? Mamy.
I to zginamy.
Oczywiście musimy złożyć na pół. Składamy równiutko. No to co, teraz dalej konstruujemy nasz statek. Troszkę uporządkujemy sobie. Co nam dalej jest potrzebne? Popatrzcie, co tu jest jeszcze w tym statku.
Takie coś szarego na zewnątrz.
No tak, tutaj musimy zrobić kabiny dla pasażerów, tak, z oknami.
Tak.
Słuchajcie, kabiny zrobimy z kartki białej, którą musimy złożyć na pół, tak, wzdłuż.
Zginamy ją.
Oczywiście, słuchajcie, każdy ma swój pomysł, więc każdy robi według swojego pomysłu. Każdy może użyć kolorów, jakich chce, tak. No i co musimy zrobić? No musimy tak, smarujemy troszkę tej kabiny. O tutaj w środku. Z drugiej strony też. I zobaczcie, co robimy. Przyklejamy do koła, ale nie to, że całe. Zobaczcie, coś mi wystaje. Zobacz, Natalka, widzisz?
A ja wiem jak. O tak. O tak i o tak.
Całej nie. Musisz o to trochę za dużo. Zobacz, widzisz, mi trochę wystaje tego. Nie tak, że równo ze statkiem jest. O. Po ile okien?
3, 3.
Po 3 okna. Proszę bardzo.
Pamiętamy, że zawsze klejem smarujemy mniejszy element. Dlaczego? Dlatego, żeby nie było widać kleju na kartce. Wtedy jest praca estetyczna.
Z drugiej strony też?
Nie. Z drugiej strony nie.
Nie.
Co robimy dalej? No dalej musimy...
Teraz to nie wygląda dalej jak Amogus.
Przyklejamy dalej, tak?
Szary pasek.
Kolejny pokład, tak to się nazywa, chyba tak, nie wiem, nie jestem marynarzem. Bierzemy szary papier, oczywiście wy możecie użyć innego koloru, ja mam taki. Bierzemy szary papier i smarujemy go tylko tutaj kawałeczek z brzegu, tak? Żeby nam się przykleił. I przyklejamy. O.
Już.
Czy statek jest już gotowy, czy czegoś nam brakuje?
Brakuje.
No brakuje kominów, prawda? Bo jak to parostatek, to musi para buchać. To co, bierzemy sobie kominki. Musimy wybrać dwa, poczekaj chwileczkę, Ola, dwa kominy.
Biały.
Jeden dłuższy, drugi krótszy.
Krótszy.
Wybieramy.
Jeden dłuższy, drugi krótszy.
No i też oczywiście tak, i paseczki czerwone, i paseczki czerwone, żeby ozdobić
I takie paseczki. I przyklejamy.
nasz statek. Olcia, ktoś mi skubnął klej, bo twój stoi tam. I przyklejamy paseczki, tak. Jeden paseczek, drugi. I uwaga, jak już przykleiliśmy, to teraz kominy musimy przykleić. Natalka już nawet przykleiła. Przyklejamy kominy. Na statek. No już jak mamy kominy przyklejone, słuchajcie, to co? Możemy wyruszać na wędrówkę?
Lewy to się zrobi.
To nic, posmaruj z drugiej strony, nic się nie dzieje, to i tak wyschnie. Możemy ruszyć na wędrówkę? Gdzie popłyniemy? Natalia, masz jakąś propozycję? Ola, ty gdzie byś popłynęła?
Nie.
Ja to bym chyba popłynęła na jakieś wyspy ciepłe, co wy na to? Na przykład na Maderę bym popłynęła takim statkiem. Słuchajcie, no to my się wybieramy w podróż. Mam nadzieję, że wrócimy na następny odcinek.
Nie.
Tak? Że będą dobre, dobre wiatry wiały i nas przywieją z powrotem do Lubartowa, żeby z wami się spotkać. A na razie się żegnamy i wyruszamy w daleki rejs. Ahoj!